Cześć, siemanko moi pychatkowi przyjaciele, moi subskrybenci. Witam Was serdecznie w ten cudowny poranko, popołudnik, jak zwał, tak zwał. Dzisiaj mam dla Was mini mały unboxing albo haul zakupowy, jak zwał, tak zwał. Są to moje pierwsze zakupy z Zielonych Kotów, jeśli to można teoretycznie zakupami nazwać, bo dostałam bon i wykorzystałam ten bon na całego, więc cena moich zakupów, dokładnie rzecz biorąc, żeby Was nie skłamać do końca, wynosiła bodajże 84 grosze plus koszt wysyłki. Reszta to był bon. Ale żeby się już nie przejęzyczać i nie mylić, nazwijmy to zakupami. Tak jak widzicie, ja tylko na razie otworzyłam. <laughs> Nie pamiętam, co tam było. Ja sobie też obiecałam, podejrzewam, że jak oglądaliście poprzednie filmy, to wiecie, że tak mniej więcej obiecałam sobie w tym roku, że czy z DT, czy właśnie takich bonów zakupowych, czy takich innych rzeczy, papierów staram się nie kupować. Chyba że faktycznie jakaś kolekcja mi się super spodoba, muszę wykorzystać to, co mam w domu. Więc raczej zamawiam coś, co bym chciała mieć, a na co dzień sobie nie pozwalam na to. Albo coś, co mi pasuje do mojego jakiegoś projektu, który planuję w przyszłości zrobić. Chociaż wiecie, jak to wygląda z planami. Ale nie przedłużając, tu otworzymy. Albo w tą stronę będzie mi lekko wygodniej, będę mniej zasłaniać. Tu mamy wypychacz kartonowy. Zostawię, bo mam paczki do nadania. Tu mam gratisik. A tu jest zawinięte. Tak widzicie, to nie jest taki jakiś super duży zakup. Ja to może wyciągnę, żeby Wam aż tak bardzo nie szeleścić. Tu już mi widzę, że co nieco wyleciało. Zrobimy bąd. I teraz tak, z gratisików to widzę, że mamy standardowo paseczki od Craft O'Clocka. Dajcie mi sekundę, ja to otworzę. I jest jakiś I Love Scrapbooking. Jakaś taka naklejeczka I Love Scrapbooking. I są paseczki od Craft O'Clocka. Tu widzę, że z jednej kolekcji, z tej bodajże chyba zeszłorocznej. To w takim razie jeszcze schowam. Na razie niech leży. To jest gratisik. I teraz lecimy tak. Zamówiłam z Pendartu Żeby Was nie skłamać, jeśli ja się nie mylę, jest to pasta, albo ja się nie będę mylić, to pasta do embossingu puchnąca. Cokolwiek to znaczy. Z tego, co ja to zrozumiałam, to po prostu przyciągamy przez maskę, czy nakładamy, podsuszamy standardowo nagrzewnicą i ona puchnie. Czy to można posypywać pudrem do embossingu i coś z tego wyjdzie, to nie wiem. Będę się dopiero zapoznawać. Wpadło mi to w oko. Tu jeszcze patrzę, czy jest jakaś polska pasta, Expand pasta na bazie wody, miękka w dotyku, do tworzenia powierzchni strukturalnych. Po wyschnięciu pod wpływem nagrzewnicy pęcznieje. Dobrze zamykać. Nieodporna na mróz. Spoko. Nie mam zamiaru jej na... Biorąc pod uwagę, jak wyglądają ostatnio zimy w naszym kraju, przynajmniej u mnie w mieście, to <laughs> raczej na mróz nie mam szans w ogóle wystawiać tych. Następną rzeczą, którą wzięłam, to były z Old Fashion Ribbon. Chyba wszystkie są z Old Fashion, chociaż nie wiem, czy to nie jest jakaś próbka albo coś, nie pamiętam. Ja te wstążki wzięłam do jakiejś kolekcji. Tylko teraz zastrzelcie mnie, która była do której kolekcji, dokładnie co i jak, to nie wiem. Jedną na pewno wzięłam do kolekcji mintajowej, tej Dream, co była taka magiczna, co robiłam ten album Maluszka, który będziecie mieć wcześniej. Ja Wam ten filmik gdzieś tam podlinkuję. I robiłam z tej ciemniejszej niebieskiej kolekcji ten, a została mi taka kolekcja bardziej dziewczęca, kobieca, albo te. Ja mówię, teraz mnie zaszczelcie. Ja Wam nie powiem, które to są które, bo to jest tak. Faktury Wam nie pokażę, ale tam jedne tasiemki są do Christmas Red. To jest czerwone, no to ta będzie chyba do Christmas Red, albo te będą do Christmas Red. Później jest tasiemka trzy bordowe. Aha, dobra, to trzy bordowe to są te. To jest Christmas Red. Później jest tasiemki Vintage Old Fashion Ribbon różowe. No to podejrzewam, że to są te. Ale nie piszę tu ten. Mi się wydaje, że ja wszystkie do jakiejś kolekcji brałam. I teraz następne tasiemki są do Alchemy Art. Ale nie piszę do której, ale jest 5 sztuk, więc to musi być ta. I to jest do jakiejś kolekcji, której mam.
A dobra, Sea Stories. Ok, to już wiem. Sea Stories. Myślałam, że to jest ucięte, to po prostu było przesunięte na piętro niżej. Czyli to są do Alchemii Sea Stories. Stories. Wybaczcie. A te są do tej kolekcji mintajowej Dreamland. No, zobaczymy. Takie powiem tak. No, może są do tej kolekcji. No dobra, nie będę się kłócić. Wzięłam też koronkę gipiurową, czy jak to tam się tam zwie. Tu jest otwarcie. Taką do ciachania, dym, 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 frędzelkowatą. Jest kwiatek, są jakieś tam frędzelki, dłuższy, krótszy, dłuższy, krótszy. Więc do upchnięcia pod kartki będzie. Czekajcie, tu będzie jakieś ciemniejsze. No dobra, nie jest ciemniejsze, ale może będzie lepiej widać. No, takie kwiatuszki i ten to taką koroneczkę wzięłam. Wzięłam z fabryki Weny album dziecięcy. Jeden jest napis normalny, drugi album dziecięcy ze stópkami. <laughs> Powiem Wam tak, nie wiem, gdzie ja miałam głowę, ale teraz była na weekend urodziny przez okienka, czyli podwajamy tekturki. No ale że ja jestem inteligentna, inaczej to nie będziemy tego komentować. No ale dobra, album dziecięcy, będę miała zapas. Tu wzięłam do Exploding Boxa, mam do zrobienia taki letni, kwiatowy, bardzo kwiatowy bym wręcz powiedziała, w żywych kolorach. Tu mi się wydaje, że to dla mnie będzie trochę małe, ale zamówiłam też przez okienko takie bardziej jakby ala skrzynki na kwiaty, też do Exploding Boxa. Może będą większe, zobaczymy też, kiedy przyjdą, no bo ta promocja przez okienkowa rządzi się swoimi prawami i po prostu zamówienia będą szły po kolei, ale Ania też nie jest w stanie zrobić tych zamówień 400 na dzień, tylko robi po kolei, więc może być, że to zamówienie przyjdzie pod koniec tygodnia, a może przyjść dopiero za 2 tygodnie. Nie wiem, która byłam w kolejce. Widziałam dzisiaj, że Ania udostępniła numery zamówień, które postara się już dzisiaj wyciąć, więc obstawiam, że jak podała tam 6 numerów, to 4 na bank wyślę, 2 są pod znakiem zapytania, w zależności jak laser będzie pracował. I to nie jest, że nie wierzę w Anię, po prostu nie wierzę w maszyny, ale trzymam kciuki za Anię, więc zobaczymy. Mam jeszcze do tego boksa 3 tygodnie, bo on jest na początek lipca. Ten filmik podejrzewam, że jest pod koniec lipca, będzie dopiero udostępniany, ale mam jeszcze na obecną chwilę 3 tygodnie, więc poczekam na te tekturki od Ani. Jak będą, to będzie po prostu z tekturek od Ani, chyba że będą też jeszcze mniejsze. I tu jeszcze wzięłam z Snip Artu Takie girlandy listkowe. Te pojedyncze listki i takie są ten. No, spodobało mi się to bardzo. Tutaj coś pod spodem jest. A nie, to się przesunęło. Dobra, to jest po prostu biała część Snip Artu. Ok, tu jeszcze mam wycinanki net Made in Poland. Taki album w ramce, w takim tym. I jeszcze wzięłam z Agaterii album Maluszka, żeby Was nie skłamać. Z ręką na sercu Wam powiem, że to jest chyba pierwsza rzecz z Agaterii, jaką mam. Bo na zlotach, z tego co pamiętam, te w Poznaniu, co były jeszcze w zeszłym roku, co tych paczek od sponsorów, tam Agaterii chyba nie było w tej paczce. A kupionych na pewno nie mam, bo ja z Agaterii nigdy zamówień nie robiłam. Na zlotach jakoś tak powiem też Wam, no nie ukrywajmy, kolejki do Agaterii jakoś tak nie kuszą. Czekajcie, wybaczcie, bo zobaczyłam, że klej jest otwarty. Mam nadzieję, że go nie zamordowałam do końca. Więc to jest album Maluszka, to jest moja pierwsza w ogóle jakakolwiek tekturka, zakup z Agaterii. Zobaczymy, jak to się będzie sprawować. I wzięłam jeszcze 4 sztuki pudełek na kartkę kwadrat. Dwa są beżowe i dwa są białe. Więc tak wyglądają moje zakupki. Powiem Wam tak, mniej wzięłam mediów. Myślałam, żeby uderzyć trochę w distresy, ale na obecną chwilę już wiem, że Kinga ze Skrapkowo przedłuża nam dziewczynom o kolejne pół roku współpracę. Przynajmniej ja się zgodziłam, nie wiem, czy się wszystkie dziewczyny zgodziły, czy nie. Więc ja stwierdziłam, że u Kingi będą szaleć z mediami, tak jak sobie dalej obiecałam. A tutaj poszłam no, <laughs> głównie w tekturki i wstążki. Czy ja tych wstążek użyję do tych albumów, które planuję zrobić? Nie wiem. Bo ja ostatnio bardziej w szyfonowe wstążki idę. No ale te dwie na pewno mam do kolekcji, więc postaram się je w kolekcję wcisnąć. Ta bordowa, nie ukrywam, że zrobiłam zamówienie za późno, czy ta bordowa, czy ta czerwona, bo Exploding Box, który już robiłam z takiej ciemnej kolekcji, już wyszedł ode mnie, więc użyłam, no musiałam pokombinować, użyłam po prostu resztek wstążki, której miałam, a resztę po prostu wiązaliśmy czym innym. Tak, i to jest wszystko. Jestem ciekawa tej pasty. Znowu będę Wam obiecywać, że zrobię jakiegoś live'ika z mediami, które mam. Trochę mi się tych mediów już nazbierało. Podejrzewam, że większość z Was Zna, używała, kojarzy. No ja powiem tak, z tych, co kupowałam w tym roku, to ja nie wiem, czy... Znaczy, no pudry do embossingu otwierałam, robiłam. Glossy otworzyłam ostatnio. I to chyba było tyle. Reszta tych past wszystkich dalej stoi zamknięta. I boję się, że niczym zacznę je używać, to się okaże, że są przeterminowane i nie działają. Więc sobie obiecuję. Ten weekend na pewno odpada, bo wyjeżdżam do rodziców. Następny weekend mam urodziny. Może zrobię live'a urodzinowego, takiego jakiegoś. Zobaczymy. Dobra, nic. To jest mój taki mały haul zakupowy. Dziękuję Wam serdecznie za obecność i życzę Wam dobrego dzionka. Pa, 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 pa.